Jola, a kto to jest?
Czekaj, jak on ma na imię?
Damian, Daniel.
No jakoś tak podobnie.
Wiesiek, o!
O właśnie, z Warszawy działkę po mamie odziedziczył.
Czyli dziedzic rodzinnej fortuny?
Ani się waż, Arleta.
Przecież ja sobie tylko patrzę, co nie?
Arleta, ty już męża masz.
No ale konkubenta nie.
Mówiłem ci, Ola, żeby jej tutaj nie zapraszać, bo będą same problemy.
Mireczku.
Nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, tylko coś wymyśl.
A nie wiecie może, czy on jest żonaty?
Żonaty, dzieciaty.
Szczerbaty.
Jak to mówią, darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda, nie?
Z której strony on ci konia niby przypomina?
No tu Arleta ma rację, niezły z niego ogier.
Ty chyba, Jola, w życiu ogra na oczy nie widziałaś.
Po pierwsze mówi się ogiera, a po drugie ogra to ja widuję codziennie.
Mówisz o Szreku?
O Mirku.
Pamiętaj, że zawsze mogłaś trafić gorzej.
No ale mogłam trafić lepiej.
Ja trafiłam na Mariuszka.
Bez urazy, siostra, ale z tego twojego Mariuszka to delikatnie mówiąc jest jednak łobuz.
No właśnie, ja nadal nie rozumiem, czemu ty ostatecznie go wybrałaś.
Bo łobuz kocha najbardziej.